Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I dziś, słuchajcie, testujemy znowu nowości miesiąca, co pojawiło się na półkach sklepowych ze słodyczy i co warto kupić, a czego lepiej unikać. Ja już widzę, że kwiecień przyniósł nam całkiem sporo ciekawych rzeczy. Uwaga, w dzisiejszym odcinku m.in. nowe mochi, napój od Buddy, czy kilka różnych nowości od Dumle. Także nie przedłużajmy i przechodźmy do pierwszej rzeczy, a wy zostawiajcie koniecznie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał. Alright, let's go! Chce mi się pić. My już testowaliśmy ogólnie bubble tea w puszce. Jakby to już było, znamy to, ale tych smaków nie widziałem i tej marki chyba nie widziałem. Jest to Madame Hong. Mamy tutaj Lady Boba Bubble Tea, brzoskwinia, truskawka na czarnej herbacie. I mamy drugą Lady Boba Madame Hong. I jest to, uwaga, smak taro. O nie, to jest taro, to jest ten niedobry. <gasps> Z kuleczkami z tapioki? Wow! No dobra, zacznijmy od tej. Pijemy. Smakuje jak rozpuszczony lizak. Bardzo słodkie, tak na maksa słodkie i bardzo sztuczne aromaty. Aż wykrzywia. Jakby rozumiem, że młodym osobom może to bardzo smakować. Ja jestem chyba za stary. 25 lat. W każdym razie dla mnie jest za słodkie. To jest już tak słodkie, że ja się czuję, jakbym jadł właśnie takie rozpuszczone lizaki. W sensie pił. Weź spróbuj. No spróbuj, no Kasia, no.
Tak jakby tam rozpuścić cukier w małej ilości wody.
Tak. Wiem, jak to smakuje. Jak wata cukrowa rozpuszczona w szklance wody. Jak robiłem to na odcinku Kto więcej zje, ten wygrywa. Mam flashbacki i nie chcę już tego pić. Przejdźmy do tej wersji z tapioką, może będzie lepsza, ale chyba potrzebujemy w ogóle do tego szklanki, bo ja tam w ogóle nie poczułem kuleczek, a tutaj jest tapioka, więc ja bym chciał ją spróbować. Mamy szklankę, mamy słomkę taką do bubble tea, więc uwaga, przelewamy. Ja jestem trochę przerażony, bo dopiero teraz jakby się zorientowałem, że przecież smak, który tutaj jest, czyli taro, to będzie mleczne bubble tea. Mleko z puszki? To nie może dobrze smakować. Uwaga, próbujemy. O, wylałem właśnie sobie na telefon. Klasa! Dobra, próbuję. O mój Boże. O mój Boże! Jeśli chodzi o sam napój, to to nie jest złe. Trochę smakuje orzechowo. Ale problem jest z tapioką. To w ogóle nie smakuje jak tapioka, to jest kulka, która mi się rozpadła. Tapioka powinna być gumowa, to jest taki żelek, to jest takie pyszne, ja kocham tapiokę. Ta tapioka to jest jakiś skandal w ogóle. Ta tapioka mi się rozgryzła jak taki landrynek, tylko trochę bardziej miękki. Fatalne! Słuchajcie, jeżeli chodzi o Madame Hong, to niestety moja ocena, muszę rozdzielić to, bo to jest 0 na 5, w ogóle nie. A to jest takie 2 na 5, ale jest za słodkie. Ogólnie nie polecam Madame Hong i nie piłbym tego. No niestety zaczęliśmy bardzo słabo w tym odcinku, ale słuchajcie, jest coś, co może nam poprawić humor, czyli lody! Woohoo! Mam tutaj na stole trzy różne lody i tym razem weźmiemy sobie Big Milk Sandwich lodowa przekąska. Jest to po prostu taka kanapka. Ja ogólnie, nie wiem, ja jestem super fanem lodów, które są właśnie w takim wafelku. Śnieżka. Śnieżka ona się nazywa? Śnieżynka? Śnieżka. Lody, koral, śnieżka. Srebrno-niebieskie, śnieżka, lody. Bo wyskoczyła mi góra.
No, śnieżna się to nazywa, chodziło mi o to. W każdym razie sprawdźmy, jak będzie od Big Milka, bo tu nie jest wafelek, tylko to jest chyba takie bardziej ciastko, więc to trochę będzie jak mleczna kanapka. Tak to się prezentuje, słuchajcie. No wygląda jak mleczna kanapka, tylko że z lodem, a nie z kremem. Wow, wow, okej. Konsystencję ma super świetną. Spróbujmy. Wyśmienite. Ogólnie to ciastko jest takie mocno rozmiękłe, ale no to chyba o to chodzi w tych kanapkach lodowych. Sam lód pyszny, więc mamy rozmiękłe ciastko czekoladowe i śmietankowe lody. Bardzo dobre. No, jak przed chwilą mieliśmy tak fatalne bubble tea, to to jest dla mnie 5 na 5. To jest po prostu dobre. I przechodzimy do kolejnej rzeczy. Baton Dumle. I ja właśnie jak on leżał przy mnie, tak tutaj, tak bliziutko, nie? Tak sobie zerknąłem na niego i ja widzę, co to kurde jest. Lukrecja. Kto wymyślił i kto stwierdził, że świetnym pomysłem będzie zrobić dumle z lukrecją? Lukrecja jest obrzydliwa. Kasia, czemu to kupiliśmy?
No bo przedstawiać trzeba.
To ma czarny środek. To jest tak czarne tutaj jak smoła. To będzie obrzydliwe. Normalne dumle wyglądają tak. Są jaśniutkie, karmelowe toffee, takie... A to? Za to powinien ktoś pójść do więzienia. Okej, mamy to. Czy on jest podzielony na dwa? Są dwa kawałki. Idealnie! Podzielę się z Kasią, bo Kasia bardzo chciała spróbować. Rzucam ci, Kasiu. Ty lubisz lukrecję?
No ostatnio polubiłam chyba.
Ta kobieta musi opuścić ten pokój. Dobra, uwaga, gryzę. Po przegryzieniu faktycznie jest to czarne w środku, a w ogóle nie czuję lukrecji. To smakuje jak zwykłe dumle. Może gdzieś tam delikatnie na końcu jest jakiś delikatny posmak tej lukrecji, ale to jest tak, że w ogóle nie przeszkadza i w ogóle bym nie powiedział, że tam jest lukrecja. No to co oni straszą? No na opakowaniu takie czarne, wielki napis lukrecja. Ja już w ogóle nie mam nawet ochoty tego jeść, a tu nie czuć lukrecji, to jest dalej pyszne. Ej, no jest dobre. Pierwsza rzecz z lukrecją, która mi smakuje, ale tylko dlatego, że nie czuć tam lukrecji. No, gdybyśmy zrobili watę cukrową o smaku lukrecji. Moi drodzy, podsumowując te dumle 4,5 na 5 i wiecie czemu daję 4,5, a nie 5? Ponieważ te pół im obcinam za to, że nie czuć lukrecji. No bo jak już kupiłem z lukrecją, może ktoś chciał poczuć smak lukrecji, a go nie ma. Więc ja się cieszę, ale ktoś, kto kocha lukrecję, jakby to kupił, no to będzie zawiedziony. Przechodzimy dalej i pokazuję wam brudne palce. To może weźmy sobie teraz ptasie mleczko, które jest o smaku ananas kokos shake. Czemu wszyscy biorą kokos, którego ja nie lubię? Ale spróbujemy, okej? No ja wiem, że kokos jest bardzo popularnym teraz smakiem. Jest bardzo też dużo ludzi, którzy kochają kokosa. Ja po prostu nie wiem. Ja coś mam z tym, że po prostu mi kokosowe rzeczy nie siedzą, ale może tym razem mi to będzie siedziało. Uuu, przepis na shake z piankami ptasie mleczko? Czy wy wiedzieliście, że to są przepisy? Jak ktoś to zrobi, to dajcie znać. Wąchamy. Pachnie czekoladą wedla. Próbujemy. O! W środku jest żółto-białe. Tak prezentuje się w środku. Powiem wam tak, ja nie czuję O! O! Zmiana zdania. Chciałem już powiedzieć, że ja nie czuję tutaj kokosa, czuję tylko sam ananas. I że jest super dla mnie. Ale pod koniec poczułem kokosa. I jest posmak kokosa jednak też. Więc dla fanów ananasa super. Dla fanów kokosa super. Dla fanów nie kokosa 4 z minusem na 5. Byłoby pewnie 3 albo 2, gdybym czuł mocno kokosa, ale bardziej czułem ananas. I szczerze, gdyby zrobili ptasie mleczko całe ananasowe, albo ananas jakiś z marakują, Wykupiłbym wszystkie. W każdym razie ten smak takie, no tak ogólnie rzecz biorąc, 4 z minusem na 5. Przechodzimy do kolejnych lodów. Mamy tym razem Dumle Snack. I jest to Toffee Ice Cream. Tak on wygląda. No, ewidentnie przeżył trochę już w swoim życiu. W każdym razie próbujemy. Ale chrupiąca czekolada. Dużo karmelu w środku. A, zimno w zęby. A, zimno poczułem, zimno, ból zębów. A! W każdym razie chciałem powiedzieć, że jeżeli ktoś lubi lody karmelowe, to te są po prostu obłędne. Karmel, czekolada, lody, mynia. 5 na 5. Przechodzimy dalej. Zozole! Żelki z witaminami. Mamy smak mango marakuja. To jest świetny smak. Połączenie mango z kwaśną marakują to jest jakiś obłęd. Ja kocham to połączenie i jak wiecie, miałem nawet watę cukrową o tym smaku mango marakuja. W każdym razie nie są kwaśne, ale będą na pewno mniej słodkie niż czekoladowe rzeczy, więc zróbmy sobie taki przerywnik właśnie. Ja myślałem, że one są dłuższe, bo to opakowanie jest bardzo długie, a one się kończą w tym miejscu. Ale one pachną intensywnie. I one są trochę takie skręcone, jakby żółto-pomarańczowe. Nie wiem, czy to będzie widać, mam nadzieję, że widzicie. Próbujemy. O, niestety konsystencją są jak te twardsze żelki, więc ciężko się je gryzie. A w smaku? Ja kocham zozole, ale to nie smakuje w ogóle marakują, bardziej już w stronę mango, a jakieś takie mydlane. I widzicie, jest mi przykro. Ja przed chwilą, wow, żelki mango marakuja, wow! Ja jedząc. No niesmaczne. Mi one nie smakują i dla mnie to jest takie 2 na 5. Wafle Kupiec, ale o smaku coli. Oni ostatnio coś mocno szaleją. Kto w ogóle wpadł na to, żeby robić wafle o smaku coli? Ale z drugiej strony Wedel zrobił czekoladę o smaku coli i ona była bardzo dobra. Więc jeśli ta czekolada będzie tak dobra jak ta od Wedla, to mogą być to naprawdę świetne wafle. Ej, one pachną totalnie jak kola. Żelki chupa chupsa kolowe. To tak pachnie. I tak, owszem, nie jest to chyba wafelek aromatyzowany, tylko ta czekolada na wierzchu. W każdym razie próbujemy. O kurde. Czuję się totalnie, jakbym wziął wafle i popił je kolą. Jeśli ktoś lubi kolowe rzeczy, to ten wafelek jest naprawdę bardzo dobry i tutaj również mogę zostawić 5 na 5, bo mi to smakuje. Jest to dziwne, ale jest to smaczne. Weźmy teraz coś, co nie będzie czekoladowe i mamy tutaj lizaki, ale z gumą w środku. Ja kochałem zawsze te lizaki z gumą. Jak moja mama mi kupowała lizaki, to ja zawsze chciałem te największe, bo one właśnie miały w środku gumę. Co prawda ta guma była dobra przez 15 sekund, ale to jak się do niej dobijaliście przez tego lizaka, to było niesamowite. Mamy tutaj winogronowy, truskawkowy, jabłkowy oraz arbuzowy. Ja bym chciał chyba spróbować tego winogronowego albo arbuzowego. Oj, oj, oj. Ej, słuchajcie, ja tu widzę tylko trzy smaki. A gdzie jest ten winogronowy? Nie ma go. No dobra, trudno. Weźmiemy w takim razie arbuzowy. O, to chyba pierwsze lizaki, które się w miarę łatwo otwierają, słuchajcie, bo już mi się udało to otworzyć. Wygląda totalnie basic jak każdy zwykły lizak, ale sprawdźmy smak.
Myślałem, że arbuzowy lizak będzie smakować totalnie jak gumy arbuzowe. Otóż nie. Smakuje to bardziej jak lemoniada arbuzowa. Czyli coś, co ma delikatnie coś kwaśnego, ale jest mocno rozwodnione. Tak bym to określił. Czy w środku guma będzie również arbuzowa? Przekonajmy się, tylko muszę to przegryźć. Obym nie stracił zęba. Tej gumy jest jakoś strasznie dużo w środku. Jeśli chodzi o smak arbuzowy, to taki bardzo lemoniadowy. Jeśli chodzi o gumę w środku, w ogóle nie czuć arbuza. Dla mnie te lizaki nie są jakieś szałowe. Może gdybym miał 5 lat, to bym się z nich ucieszył. W tym momencie jest to dla mnie bardzo przeciętne i dałbym 3 z minusem na 5. Spróbujmy teraz Dumle, ale wersja limitowana, która jest, uwaga, miętowa. Mięta i czekolada to jest dobre połączenie dla starych ludzi. Ja też lubię, ale jesteśmy już starzy, Kasia. Więc sprawdźmy, jak staremu człowiekowi, czyli mi, będą smakowały. Pachną trochę miętowo. Uwaga, próbujemy. Czy będzie tak jak z lukrecją, że macie niby miętę, ale wcale jej nie czuć? To się okaże. Czuć miętę. Czekolada i mięta to jest zawsze dobre połączenie, ale do tego dochodzi jeszcze karmel. Kurde, jakie to jest dobre. Nic jadłaś. Kasia. Kasia wzięła... Nie.
Już jest tak słodko.
Co ci tam za słodko? Jedz! Jak dają, to jedz. Czujesz miętę?
Czuję.
Mocno czuć miętę.
Tak idealnie.
Tak, no ale także nie tak jak lukrecję. Dobra, słuchajcie. Tu jest idealnie wyważona mięta do karmelu, do czekolady. Jest wszystko fajnie, więc jeżeli ktoś jest fanem połączenia czekolady z miętą, to naprawdę polecam wam bardzo mocno te dumle, bo bardzo mi one smakowały. 5 na 5. No dobra, zostały dwa mocne produkty. I może zróbmy sobie najpierw test mochi. Mochi, które, powiem wam szczerze, to są jedyne mochi, które w ogóle mnie nie kusiły, żeby je kupić. Tak w ogóle. Jak zawsze miałem tak, że wychodzą mochi nowe od Misti, to mieliśmy wow, idziemy testować. Tak tym razem zobaczyłem te i miałem takie... Okej, są nowe mochi. Kto by tam się jeszcze tym zastanawiał, kupował, testował. W każdym razie znowu są wszędzie wyprzedane i nie da się ich kupić. Jak widzicie, są one delikatnie otwarte, ponieważ Paweł już je próbował, ja nie, więc mamy tutaj jeszcze, o, trzy kulki. Są one o smaku czarnego sezamu w waniliowym cieście ryżowym. Więc uwaga, gryziemy. A, pomocy. Po pierwsze, są one bardzo szare. Jakby to jest totalnie szary kolor. A tutaj na opakowaniu mam wrażenie, że to miało być bardziej czarne, a środek miał być szary. Jeśli chodzi o smak, czuć bardzo mocno ten sezam. No ale ja nie lubię tego smaku. Ciasto w tej edycji jest przepyszne. Ma bardzo fajną konsystencję, idealną, jest super. To jest najlepsze ciasto ze wszystkich mochi chyba ever. Ale no czarny sezam to nie jest po prostu mój smak. Dla mnie to jest takie 2 na 5. I teraz coś, na co myślę, że większość z was czekała. Napój nowej marki Buddy, czyli Dose. Ja wiem, że oni wypuścili energetyki. Nie wiem, o co chodzi z tymi energetykami, ale ogólnie w Stanach jest to bardzo popularne, że youtuberzy wypuszczają energetyki. I teraz widzę, że to wchodzi do Polski, bo no nie, może jest mocna sprzedaż na energetyki, może one są łatwe w produkcji, nie mam pojęcia, ale jakby wszyscy robią energetyki, my jesteśmy grzeczni, nie pijemy niezdrowych rzeczy. <laughs> Czasem ja cały stół słodkości.
W każdym razie nie będziemy testować energetyków, ale chciałem przetestować napój, który jest jakby dostępny dla wszystkich. Jest to, słuchajcie, zielona herbata z miodem. I nie wiem, czy wiecie, ale mój ulubiony napój to Arizona, a dokładnie zielona Arizona. I wiecie, co to jest? Zielona herbata z miodem. Sprawdzamy. Zapach zerowy, totalnie jakbym miał tam wlaną wodę. Próbujemy. Powiem wam, jeszcze nie powiem. Jest to bardzo, bardzo blisko Arizony, ale jednak w tych herbatach, które są u nas dostępne, jest trochę coś takiego innego. Nie wiem, czym to jest spowodowane, że bardziej mi to przypomina albo herbatę od Liptona, albo przypomina mi to bardziej herbaty od Nestea. Że to jest bardziej ten posmak, że bardziej bym to porównał do Nestea i tego niż do Arizony i chyba najbardziej do Liptona w ogóle. Ogólnie bardzo dobre. Nie jest to Arizona, więc nie dam 5 na 5 i w ogóle wow, ale jest to takie 4,5 na 5, bo jest to smaczne, ale ja bym coś tam jeszcze pokombinował z tym. W każdym razie bardzo dobra herbata, gdyby ona jeszcze była taka z lodówki zimniutka, super fajnie. Także to tyle na dziś, dajcie znać koniecznie, jak wam się podobało i którą z tych rzeczy chcielibyście przetestować. Bye!